I tutaj mamy KGHM. Interesująco wygląda. Tutaj fajnie złapał te, tak, ma dwa punkty podparcia, także wygląda to solidnie. No i ludzie, tak jakby może jak ta cena złota ma lecieć z tą inflacją w górę, to ludzie tak jakby tutaj zawierzyli, że inwestorzy, że KGHM jako producent złota wydobywa złoto i inne kruszce, że to jest interesująca inwestycja. Także tu, co ciekawe, to on tutaj ten poziom przebił, 134 pękło, więc tak jakby dla mnie wygląda to wzrostowo na tym KGHM-ie. On tutaj właśnie na tych poziomach tak jakby oporowych, on się na nich buduje. Także dla mnie to wygląda mocno. Tutaj widać też fajnie się ułożyło, tak, w taką flagę. No to może szału nie ma z tym moim. Ale to orientacyjnie jest tak, czyli mamy wzrost, mamy tą flagę i tutaj tak, przebija nam to. No i jeśli chodzi o średnią okresową, to jesteśmy powyżej 20 i powyżej 200, także tu szansa na wzrost jak najbardziej jest w tym KGHM-ie. Ja tutaj go obserwuję od dłuższego czasu. On już tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 tygodni z rzędu tu ma te 140 go zabija. <laughs> 7 tygodni. No. Ale może to taki ten tak zwany descending triangle, tak? Czyli układa nam się tu. I z takiego trójkąta, no to jakieś mocne wyjście do góry tu. Tak, jak to zadziała. Także tu może i coś z tego będzie. No ewidentnie jest trend wzrostowy obecnie na wykresie tygodniowym. Także no fajnie to wygląda. A jeszcze spójrzmy na miesięczny. No i tu patrząc na miesięczny, tu mamy taką pseudo głowę z ramionami. Wszędzie na tych polskich, wszędzie te głowy z ramionami, tu między 2010 a 2015. Tutaj kumaci inwestorzy to pewnie to widzieli i tu dlatego to się tak sypnęło. Ale tutaj dalej i tu widać, że ten poziom tak jakby zaakceptowany.
Na miesięcznym. Nie został tutaj wyrzucony w ogóle z tego poziomu, także tu może być jakaś chętka. Bo tu zobaczcie, że tu nie ma, za bardzo nie ma już gdzieś tutaj, nie ma większych oporów, tak? I tu jest jeszcze o jakiś taki pseudo gap, tak? Na 150 to wiadomo, że gdzieś tu będzie o. No to 139, a później, no to później to tutaj może być chętka, żeby się tu wybrać na tym kghm-ie. No i tutaj trzeba było patrzeć, o, tutaj była flaga byka, a teraz trójkąci się jakieś tam, jakieś takie krzaki, nie wiadomo co. Ale tu jakieś takie negatywne wyjście na dziennym. No zobaczymy. Można przez parę dni poobserwować, czy to aby na pewno ten poziom, bo z drugiej strony jak się tyle męczy z nim, to może on i tutaj będzie lipa z tym poziomem jednak.